Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. Witam w podcaście Po prostu Wschód. Dziś porozmawiamy o wyborach prezydenckich we Francji, oczywiście w kontekście Ukrainy i Rosji. Tradycyjnie na początku dziękuję za wsparcie na Zrzutce i Patronite oraz polecam swoje profile w portalach społecznościowych Facebook, Instagram oraz Twitter. A teraz zaczynamy Po prostu Wschód. Moim gościem jest profesor Agnieszka Cianciara z Instytutu Studiów Politycznych Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Emmanuel Macron zdobył w drugiej turze ponad pięćdziesiąt osiem procent głosów i pokonał w ten sposób Marine LePen. Czy możemy uznać, że taki wynik to wyraz poparcia dla urzędującego prezydenta, dla jego polityki? Czy jest to raczej głos sprzeciwu wobec skrajnej prawicy?
Myślę, że jest to i jedno, i drugie, bo sondaże, które były realizowane bezpośrednio przed, przed drugą turą, pokazują bardzo dobrze obie motywacje, które tak naprawdę rozkładały się dość, dość porówno, w tym sensie, że wyborcy Emmanuela Macrona głosowali zarówno na urzędującego prezydenta, zarówno popierali jego politykę, w znacznej mierze skupiając się, jak sądzę, jednak na roli międzynarodowej prezydenta, na jego polityce europejskiej, na jego polityce międzynarodowej, również w kontekście ukraińskim i rosyjskim. No, ale jednocześnie oczywiście był to częściowo i też w sporej części głos przeciwko Marine LePen. Natomiast warto powiedzieć, że podobne tendencje dzięki sondażom mogliśmy zaobserwować również w elektoracie Marine LePen. To znaczy, to bynajmniej nie jest tak, że wyborcy głosowali na urzędującego prezydenta, żeby powstrzymać radykalną prawicę, natomiast jednocześnie wyborcy głosowali na Marine LePen, dlatego że zgadzali się z jej poglądami. Absolutnie tak nie było. To znaczy duża część wyborców, którzy zagłosowali w drugiej turze na Marine LePen, głosowała nie tyle na Marine LePen, co przeciwko Emmanuel, Emmanuelowi Macronowi. I przy, przy, chociażby e, widać było, że istotne były przepływy e, wyborców e, na przykład od innych kandydatów, w tym od kandydatów radykalnej lewicy, co jest, co jest dość interesujące. Wyborcy e, Jean-Luca Mélenchona, kandydata lewicowego, częściowo również głosowali na Marine LePen. To może się wydawać dziwne, jeśli kojarzymy Marine LePen głównie z tą agentą, agendą taką anty, antyimigracyjną, natomiast warto powiedzieć, że w tej kampanii ona stosunkowo niewiele mówiła o problemie imigracji, natomiast bardzo dużo mówiła o problemach ekonomicznych zwykłych Francuzów.
Podkreślała, bardzo dużo mówiła o tym, że no, gigantycznym, podstawowym problemem jest słabnąca siła nabywcza Francuzów, rosnące ceny, inflacja, rosnące ceny surowców i w ten sposób bardzo dobrze trafiała w obawy wielu Francuzów, jednocześnie właśnie mówiąc do elektoratu lewicowego, nie tylko do elektoratu prawicowego, i to też ma znaczenie w kontekście, kontekście sankcji na Rosję, ponieważ Marine LePen jasno podkreślała, że ona jest przeciwko embargu na surowce, nie dlatego, że popiera Rosję, ale dlatego, że dba o zwykłych Francuzów, którzy nawet bez embarga ledwo wiążą koniec z końcem, a rosnące ceny energii będące według Marine LePen skutkiem oczywistym nałożenia embarga na rosyjskie surowce pogrążą, pogrążą Francję, pogrążą jej gospodarkę, pogrążą zwykłych francuskich obywateli. To był argument, który bardzo dobrze rezonował.
Dobrze, o tym mówiła Marine LePen, a jaką kampanię prowadził Emmanuel Macron? Czy tutaj też były te kwestie gospodarcze, czy jednak na pierwszym miejscu była polityka zagraniczna Francji, to, że Francja wraca na arenę międzynarodową, to, że Emmanuel Macron dzwoni do Władimira Putina, stara się negocjować. Nawet był taki dowcip na Ukrainie, że Władimir Putin już zgodził się wycofać wojska, żeby tylko Emmanuel Macron do niego nie dzwonił. Ale pytanie jest takie, jaka była ta kampania właśnie ze strony Macrona? Czy ona dotyczyła bardziej spraw gospodarczych, czy bardziej właśnie polityki?
Ta kampania pierwotnie, w pierwotnym założeniu, przynajmniej przed pierwszą turą wyborów, miała się koncentrować wokół sukcesów polityki europejskiej urzędującego prezydenta. Pamiętajmy, że Francja od pierwszego stycznia do końca czerwca sprawuje przewodnictwo w Radzie Unii Europejskiej i urzędujący prezydent był zdeterminowany, żeby to przewodnictwo wykorzystać do prowadzenia takiej bardzo pozytywnej, proeuropejskiej kampanii i żeby pokazać, że no, on faktycznie ma ogromny wpływ, on rzeczywiście kształtuje agendę europejską. No i to oczywiście był taki jeden z kluczowych motywów no, do dwudziestego czwartego lutego, kiedy doszło do inwazji Federacji Rosyjskiej na Ukrainie. No i tutaj tak naprawdę kwestia przewodnictwa Francji w Radzie Unii Europejskiej jeszcze była o tyle ważna, że dawała prezydentowi mandat do koordynowania różnych działań na arenie europejskiej, bycia kluczowym interlokutorem zarówno dla prezydenta Ukrainy, dla prezydenta Stanów Zjednoczonych, ale to również był jakiś argument w kontekście właśnie kontaktów z Władimirem Putinem. Zresztą ja przyznam szczerze, z takim dystansem patrzę na te memy internetowe związane z liczbą telefonów Emmanuela Macrona do, do Władimira Putina, choćby z tego względu, że znaczna część tych kontaktów była, odbywała się w uzgodnieniu czy wręcz na prośbę prezydenta Ukrainy. Natomiast faktycznie było to wykorzystywane, liczba tych telefonów była wykorzystywana do tego, aby pokazać tak naprawdę spolegliwość francuskiego prezydenta względem, względem prezydenta Federacji Rosyjskiej. Natomiast rzeczywiście jest tak, że przed pierwszą turą, zwłaszcza po, po agresji rosyjskiej na Ukrainę, dominowała w działaniach prezydenta Macrona aktywność międzynarodowa, niezwykle, niezwykle intensywna na, na wielu frontach i rzeczywiście bardzo mało było w jego wykonaniu takiej klasycznej kampanii wyborczej. On tak naprawdę przed pierwszą turą odbył jeden wiec wyborczy, natomiast no, prowadził kampanię, czy starał się prowadzić kampanię poprzez swoją aktywność prezydencką. To się zmieniło dopiero po, po pierwszej turze, gdzie ten Macron kandydat, a nie Macron prezydent zaczął realnie funkcjonować.
A które tematy były ważne dla Francuzów? Czy przede wszystkim gospodarka, czy może jednak Ukraina, czy ta Ukraina była na drugim planie?
Oczywiście ta sprawa była rzecz jasna istotna, zwłaszcza w tym pierwszym okresie po, po inwazji. Natomiast ciekawe jest to, że jeśli spojrzymy na sondaże, to ta kwestia była przede wszystkim istotna dla elektoratu urzędującego prezydenta, co jest jakoś spójne, prawda? Więc w tym sensie wzmacniał też ten elektorat, ten przekaz prezydencki związany z niekoncentrowaniem się na klasycznej kampanii wyborczej, a skoncentrowaniem się na aktywności międzynarodowej. Natomiast dla, dla elektoratu pozostałych kandydatów kwestia ukraińska miała ograniczone znaczenie. To, gdzie to rezonowało, to rzeczywiście wpływ, czy wpływ pośrednich konsekwencji związanych chociażby z sankcjami gospodarczymi czy embargiem na rosyjskie surowce, na sytuację gospodarczą we Francji, na francuskie przedsiębiorstwa, na ceny w sklepach, które będzie musiał zapłacić zwykły obywatel. I rzeczywiście jest tak, że jeśli spojrzymy na te najważniejsze kwestie, to no, słabnąca siła nabywcza absolutnie wygrywa, tak? Czyli wzrost cen, inflacja to był, to była absolutnie najważniejsza troska wymieniana przez wyborców właściwie wszystkich kandydatów. W przypadku wyborców Macrona to było stosunkowo najmniej ważne, ale w przypadku wyborców LePen, w przypadku wyborców Mélenchona, ale również w, przy, w przypadku wyborców kandydatki republikanów Valérie Pécresse, To rzeczywiście była absolutnie najważniejsza sprawa i kwestie nawet takie jak, nie wiem, problemy francuskiej ochrony zdrowia, czy kwestie związane z ochroną środowiska, czy kwestie nawet związane z reformą emerytalną, one też były istotne, więc znowu kwestie wewnętrzne dotyczące spraw społeczno-gospodarczych, one były istotne, natomiast absolutnie kluczowe, i tutaj przepaść była ogromna, były właśnie kwestie związane z poziomem życia, rosnącymi cenami, inflacją. Natomiast co do zasady kwestie europejskie, polityki europejskiej i kwestie związane z wojną na Ukrainie, poza tym, po, poza tym pierwszym szokiem, były stosunkowo nieważne i właściwie ważne tylko dla twardego elektoratu prezydenta. To się zmieniło po pierwszej turze, to znaczy zna-, znaczenie Ukrainy, znaczenie wojny na Ukrainie znacząco w percepcji elektoratu, zwłaszcza prezydenta, ale jakby ogólnie w percepcji wyborców, wzrosło i myślę, że to było dyktowane faktem, iż rzeczywiście sztab Emmanuela Macrona zaczął aktywnie kreować jego kontrkandydatkę w drugiej turze, Marine LePen, jako polityka proputinowskiego, prorosyjskiego, w tym sensie nieodpowiedzialnego na arenie międzynarodowej. To było też dość dobrze widać w debacie, która odbyła się między obojgiem kandydatów dwudziestego kwietnia. I wydaje się, że postawienie przez sztab prezydenta tego rozróżnienia między nim a jego kandydatką tak mocno na agendzie politycznej wpłynął też na wzrost zainteresowania Rosją, Ukrainą, wojną wśród wyborców.
Mnie interesuje taka kwestia, jak Francuzi rozumieją przyczyny na przykład wzrostu cen, to znaczy mamy konflikt, mamy wojnę i czy odpowiedzialnością za tę wojnę obarczają Rosję, czyli tak jak jest w rzeczywistości, czy może myślą, że no ta Ukraina niepotrzebnie się stawiała i teraz właśnie przez nią mamy kłopoty.
Ja myślę, że w większo- dla większości Francuzów tutaj podpowiedź na to pytanie jest jasna. To jest absolutnie inwazja, inwazja Federacji Rosyjskiej i co do tego tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Różnice, które są, aczkolwiek one też zaczęły się troszeczkę zacierać w, w tej kampanii wyborczej wraz z upływem czasu, dotyczą reakcji na tę agresję. Natomiast one są naprawdę niewielkie, a świadczy o tym fakt, że poszczególni kandydaci, ci z radykalnej prawicy i radykalnej lewicy, czyli z jednej strony Marine LePen i Éric Zemmour, a z drugiej strony Jean-Luc Mélenchon, zaczęli bardzo mocno zmieniać swój przekaz wraz z rozwojem wypadków w Ukrainie. Jeszcze przed, przed wybuchem wojny zarówno Jean-Luc Mélenchon, jak i Marine LePen byli oczywiście, znaczy czy na początku tej, tego konfliktu, oczywiście oni byli za wyjściem Francji ze struktur wojskowych NATO. Pierwotnie byli również przeciwko dostarczaniu, dostarczaniu broni na Ukrainę w pierwszych dniach konfliktu, natomiast później W drugiej połowie marca, również jak sądzę pod wpływem wieści z samej Ukrainy, ale też ze względu na presję opinii publicznej, to się zaczęło zmieniać. To znaczy najpierw była deklaracja zarówno LePen, jak i Mélenchona, że no, to NATO to tak nie do końca, ale dopóki trwa konflikt, dopóki, yy, dopóki trwa wojna, to z NATO czy z dowództwa NATO nie będziemy się wycofywać. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, należy nakładać sankcje, należy dostarczać Ukrainie broń, należy przyjmować uchodźców z Ukrainy, co mówiła nawet LePen. Jedyn, jedynie Zemmour z tym swoim absolutnie to niezwykle ostrym stanowiskiem antyimigracyjnym pod każdą postacią, tylko on był przeciwny przyjmowaniu uchodźców. Więc nagle się okazało, że pod wpływem nastrojów opinii publicznej kandydaci zorientowali się, że no, ich wcześniejsze stanowiska są absolutnie nie do utrzymania i mogą w znaczący sposób im zaszkodzić. Więc nawet w przekazie tych, tych radykalnych, skrajnych kandydatów doszło do złagodzenia tego stanowiska. I to moim zdaniem świadczy doskonale o tym, że istnieje wśród opinii publicznej we Francji konsensus co do tego, kto jest ofiarą, kto jest agresorem i kto jest katem. Natomiast no, ta kluczowa różnica, która pozostaje i której Marine LePen się jeszcze trzymała w debacie prezydenckiej dwudziestego kwietnia, to jest kwestia nałożenia embarga na rosyjskie surowce. Przypomnę, prezydent Macron jasno mówił, że Francja jest gotowa do nałożenia embarga na import ropy i węgla. Bardziej problematyczne jego stanowisko i zresztą też stanowisko najważniejszego koncernu energetycznego Total było takie, że embargo na gaz jest bardziej problematyczne. Marine LePen jasno mówiła żadnego embarga, ani na ropę, ani na gaz, ani na węgiel.
Czy są jakieś decyzje dotyczące Ukrainy, wsparcia Ukrainy, których Emmanuel Macron nie mógł podjąć w czasie kampanii, bojąc się, że mu to zaszkodzi, a które będzie mógł podjąć teraz? No jeszcze musimy oczywiście wziąć pod uwagę, że w czerwcu będą kolejne wybory do parlamentu francuskiego, co pewnie też jakoś wpływa na tę politykę.
No ja myślę, że różnicę tutaj było widać nawet w samej, w samej kampanii wyborczej. To znaczy pierwotnie Francja bardzo niewiele mówiła na temat broni, którą dostarcza Ukrainie, mimo tego, że te dostawy były realizowane. Ale w związku z tym, że pozostali kandydaci na tym pierwotnym etapie sprzeciwiali się dostawom broni, mówię tutaj przede wszystkim o Mélenchonie i LePen, to rząd francuski rzeczywiście nabrał wody w usta i nie ogłaszał publicznie, jak, czy i jaką broń dostarcza, w przeciwieństwie do bardzo wielu innych rządów europejskich.
To się zmieniło właśnie między pierwszą a, a drugą turą, gdzie było wyraźnie widać to przesunięcie opinii publicznej i również kiedy nagle Marine LePen również stwierdziła, że tak, trzeba, trzeba dostarczać broń, żeby, żeby Ukraińcy mogli, mogli się bronić. Nagle okazało się, że francuski rząd informuje o tym, że będzie dostarczał różnego rodzaju broń, wyrzutnie rakiet i tak dalej. Więc ja myślę, że tutaj już widać dość istotną zmianę i, i wydaje mi się, że to wsparcie francuskie w wymiarze militarnym będzie utrzymywane i, i będzie rosnąć, tak? Bo, bo sytuacja też w terenie, że tak powiem, no do tego, do tego dojrzewa. I tutaj co do tego nie mam wątpliwości. Myślę, że już wybory parlamentarne nie będą miały tutaj większego znaczenia, bo to przesunięcie, jeśli chodzi o opinię publiczną, jest znaczne. Natomiast jeśli chodzi o embargo, no to tak naprawdę to nie Francja jest tutaj głównym hamulcowym, tak? To znaczy, tak jak powiedziałam, Macron uważa, że kolejnym, kolejnym etapem powinny być przynajmniej częściowe sankcje na surowce, czyli węgiel i, i ropę. Natomiast no, to nie Francja jest tym państwem, które oponuje.
No tutaj rzeczywiście pewnie też będzie wiele zależeć od tego, jakie sukcesy będą odnosić Ukraińcy bezpośrednio na froncie. Profesor Agnieszka Cianciara, Instytut Studiów Politycznych Polskiej Akademii Nauk. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To już wszystko w tym podcaście Po prostu Wschód. Następny w środę. Do usłyszenia. Żegna się z Państwem Piotr Pogorzelski.